W dzisiejszym filmie z bloku Chęciński Piechur Online zaproponuję spacer do kamieniołomu Stokówka oraz do jaskini Piekło. Zapraszam. Świętokrzyski raj wspinaczkowy, czyli kamieniołom Stokówka, usytuowany jest w paśmie zelejowskim na północ od miejscowości Skiby w gminie Chęciny. Dojechać tu można dłuższą drogą gruntową od miejscowości Skiby lub krótszą od Gałęzic. Auto należy zostawić na poboczu którejś z dróg, nie wjeżdżając do kamieniołomu. Czynne niegdyś wyrobisko, gdzie już od szesnastego wieku wydobywano barwny kalcyt zwany różanką zelejowską, przecina górę Stokówkę, tworząc charakterystyczny wąwóz o szerokości dochodzącej miejscami do piętnastu metrów. To popularne miejsce w rejonie świętokrzyskim dla wspinaczy oferuje aż około siedemdziesiąt dróg wspinaczkowych o wysokości od sześciu do osiemnastu metrów, które mają charakterystyczne nazwy wymyślone przez pionierów wspinaczki w tym miejscu. Na przykład Rysa pod Sosenką, Wypchaj się, Logika kierownika, Koń trojański, Atak wiewiórek czy Apel bezrobotnych. Na Stokówce obowiązuje całkowity zakaz drytoolingu. W pobliżu prowadzi szlak rowerowy Skały i Jaskinie. Stokówka jest również częścią Świętokrzyskiego Szlaku Archeogeologicznego. Będąc przy kamieniołomie Stokówka, nie możemy odmówić sobie zobaczenia jaskini Piekło, do której dojdziemy w dziesięć minut. Może i piętnaście, biorąc pod uwagę przystanki na wykonanie fotografii w zachwycie nad pięknem otaczającej nas przyrody. Z kamieniołomu cofamy się na drogę, z której przyszliśmy, tym razem od strony Gałęzic, i skręcamy w prawo. Następnie skręcamy w lewo w wyraźną, wydeptaną ścieżkę, którą z łatwością znalazłam nawet pod śniegiem. Dochodzimy do tablicy, która mówi nam, że jesteśmy na trasie Świętokrzyskiego Szlaku Archeogeologicznego, który w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku został otwarty, a uroczystość ta miała miejsce właśnie przy jaskini Piekło. Idąc od tablicy prosto, po prawej stronie zobaczymy już podejście do jaskini, która znajduje się na północnym zboczu Góry Żakowej. Do jaskini prowadzi niebieski szlak pieszy P T T K imienia Edmunda Padechowicza. Dokładna trasa szlaku znajduje się w linku. Długość jaskini Piekło wynosi pięćdziesiąt siedem metrów przy deniwelacji ośmiu metrów. Około dziesięć metrów od głównego wejścia w dnie jaskini znajduje się półtorametrowe zagłębienie powstałe po dawnym szybie wydobywczym, zabezpieczone kratą. Jest ono śladem poszukiwań górniczych, jakie prowadzono w rejonie Chęcin od piętnastego do osiemnastego wieku.
Poszukiwano tu głównie siarczku ołowiu, galeny, barytu, minerałów miedzi i ciekawych kolorystycznie wapieni. W chwili obecnej możemy podziwiać przepiękne powstałe na stropach i ścianach stalaktyty lodowe, czyli sople, stalagmity zwane chłopkami, a nawet dwa lodowe stalagnaty, czyli kolumny lodowe. Dlatego zachęcam, póki jeszcze zima trwa, do odwiedzenia jaskini i zobaczenia tego cudu natury. W jaskini występuje licznie fauna, głównie bezkręgowa. Oznaczono tu kilka gatunków pająków, motyli oraz muchówek. Żyją tu także świerszcze i ślimaki. Odnotowano również dziesięć gatunków nietoperzy. Zapraszam do skorzystania z propozycji spaceru. Pozdrawiam serdecznie. Karolina Dudek.